Dobra, lecimy freestyle, muszę tu co wykawał Ja wiem co mi tam na mózg padnie Dobra, śpiewam, cicho! Jedzi dzielnicowy, chuj mu w grupę, mały nie Jebałem na niego gołe, z dupy sranie Mam wyjebane, wpadł do pączka, przychodzę dziesiąta rano Pytam się, idziemy do szkoły, niebo mnie zatrzymano Mam wyjebane, dzielnicowy mówi pokaż podeszwę buta Ja mu pokazuję zamiast podeszwy gołego fiuta Leży najebany na wersalce Stara przesztery, sobie tu na tarce Twój stary kręci się jak nawet w pralce se, kurwy, wszystkie płaskie jakbym jechał sobie walcem Giebałem się tutaj tańcem Twój stary jest obstrajcem Robię zigzag po zażeganych kurwa klatce Potem ujebane palce, cały plan napisałem sobie tu na kartce i w siatce Elo, elo, 3-2-0 Kurwy fakery z tym, co się tutaj śmieją ALG, ALG Góre, bo jesteś, bo ja zaśpiewam Piję krównika on wcale nie znika Pojawiam się kurwa z twojej dupy jak ręka w magika Wpadaj do świetnika, twoja stara ci dzisiaj obrzyga Pójdź ci w dupę, pokaż kuper, masz rozjebaną dupę Jak kubek z Monte Piętro dziesiąte, wpadaj, będziesz mana, ze swojego fagasa Pójdź ci w dupę, twoja świeca na grobie nie zgasa Elo, Tobie potoksem wary. Elo, elo, freestyle, raz, dwa, trzy. Nikt tu nie znika z ty. Dobra, lecimy freestyle. Muszę tu sobie kałostara wziąć? Ja nie wiem, co mi tam na mózg padnie. Dobra, śpiewam cicho.